Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pokemon Rejuvenation. Ogólnie to tak, zmieniłam troszeczkę team moich Pokemonów za Psyducka i za, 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 za Glemiała wszedł y, Frogpok oraz y, Lepaweł, ponieważ myślę, że się trochę bardziej przydadzą teraz, no i żeby się trochę wykazały te Pokemony, wiecie, o co chodzi. Plus takich bardziej rzeczy to y, niestety y, męczy mnie choroba, więc mogę lekko mieć zamułę i mój głos czasem może być taki niefajny, ale to wybaczcie mi, po prostu chce mi się po prostu grać, nagrywać, a ta choroba już trochę mnie męczy i no czuję, że jest coś nie tak, ale no musicie mi wybaczyć. Yy, no i tak, zrobimy parę rzeczy dzisiaj. Na pewno pójdziemy z główną fabułą. No i widziałam pomiędzy odcinkami dwie rzeczy, które fajnie by było sprawdzić, no i, no i je właśnie teraz sprawdzamy. Yy, więc tak, pierwszą rzeczą jest dom Venom. Ja, ale tu jest super! Ja, to jest jeden z ładniejszych domów w Pokemonach, jakie widziałam, naprawdę. Ale świetnie. Taki fioletowy, no zarąbiście. A tu co to jest? O! To jest chyba scena? No coś takiego. No, też super. Świetne, świetne. Dobra, pójdźmy jeszcze na górę. O! Tu jest sama Venom. No i jakiś Pokeball. Oczywiście Pokeball jest ważniejszy niż Venom. Poison Barb. No, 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 fajnie. Ej, to my od razu sobie damy ten przedmiot. E, tak, damy go Lipawełu. E, tak, i to będzie mądry wybór, moim zdaniem. Dobra. E, zagadajmy do niej. Nie mogę uwierzyć, że mnie pokonałaś. Heh, miałam osiemdziesiąt procent win rate'a. <laughs> Ale było świetnie. To był dobry czas. Mogę się czuć swobodnie w jej pokoju. Jej to nie obchodzi. Świetnie, Venom. Dobrze, że mi pozwoliłaś, chociaż już widziałam tego Pokebola na twoim łóżku. Ups. <laughs> Dobra, może tego nie zauważyła. <laughs> Yy, dobra, jest jeszcze jedna sprawa, którą chciałam wam pokazać. Yy, tu oto w tym miejscu, gdzie możemy złapać Fletchinga, yy, jest tutaj yy, cel z Zygarda. Kolejny. Zbieramy, zbieramy, bo chcemy mieć Zygarda oczywiście. Fletchingi mnie zablokowały, a nie jednak nie. No i dobra, możemy iść na miejsce, gdzie rozpoczniemy y, questa związanego z główną fabułą. Wydaje mi się, że tu chyba mam iść i raczej tak. O, a ciebie to akurat się totalnie nie spodziewałam. Jak ja się czuję? Heh, mogę być Redem, mogę powiedzieć, że nie wiem, a mogę skłamać, że wszystko jest w porządku. Nie, może powiedzmy, że nie wiem, bo w sumie, dobra, mamy nowych przyjaciół, Pokemony i w ogóle. Ale no, straciliśmy matkę i to było wcale nie tak dawno. No ja bym odpowiedziała, nie wiem.
Mówi, że to jest okej, by być niepewnym. Jesteśmy w, no, niezbyt przyjemnej sytuacji, więc po prostu, że nie jesteś sama. O, jestem tutaj z tobą. Oj. A, słodka jesteś naprawdę. Ale nie trać nadziei. No nie tracę. Nawet w takich beznadziejnych okolicznościach musimy ją mieć po prostu. Yy, tak, idę do Goldenwood Forest, bo mam tam zadanie pewne. Muszę spłacić Pokédexa, którego dostałam. Okej. Poczekać tutaj, jasne, poczekam. Dobra, nie mogę się ruszyć, muszę czekać. Co tam? Okej. O, powiedziała obsłudze, że jestem jej przyjaciółką i coś mi dadzą. Jeju, dziękuję, to bardzo miłe z twojej strony. Nie przejmuj się tym. Mówi, że chce nam za wszelką cenę pomóc. O, potiony. Dziękuję. Goldenwood Forest to jest miejsce, gdzie dużo początkujących trenerów się zbiera. No i moje Pokemony mogą być ranne, dlatego dałaś mi potiony. No rozumiem. No i jesteś kochana, dziękuję. O, w Chrysolia Hotel się zatrzymałaś. O, fajnie, dobrze wiedzieć. Okej, to ona jest Chrysolia Hotel, no świetnie. Dobra, pogadajmy sobie z tymi ludźmi. Jasne, posłucham cię. On i jego wnuczka spacerowali po Goldenwood Forest. No i ona zniknęła. Okej. To trochę dziwne, że zniknęła. Tak, trochę się zastanawiam, czemu jej nie szukasz, tylko tutaj siedzisz, prawda? A, on jest ranny. Kaleczył się, kiedy jej szukał. I został tu jakby przyniesiony przez innych trenerów. Rozumiem. I nie ma pieniędzy, żeby znowu tam wrócić do tego lasu, żeby jej szukać. Teraz mnie prosi, czy ja bym mogła jej poszukać. No, jak dasz nagrodę, to oczywiście, że poszukam. No jasne, poszukamy jej nawet bez nagrody. O, super, że się cieszysz. Co tam? Aha, ona nam załatwiła, że my będziemy mieć za darmo. Ale ona ma, kurde, znajomości. E, gdzie mam pójść? Aha, tu. Dobra, ale mądre. Coś jest napisane? Nie. Dobra. Okej. A nawet się nie skapnęłam, że weszła do pociągu. Golden Wood? No rzeczywiście. Złote drzewa. Pasuje. Co tam? Okej. O, tam jest Melia. W porządku. My sobie super level. Okej, oczywiście jakieś dzikie Pokemony. Ale fajna sceneria jest w bitwie. Świetna. Yy, czy to dobrze, że Frogpok jest pierwszy? Może Maksor niech będzie pierwszy po prostu. Okej. Co tam, Melia, chcesz? Tak, zdecydowałam się tobie towarzyszyć. No trochę mi czasu zajęło dotarcie tutaj, prawda?
Chciał ze mną zawalczyć, prawda? Jak dobrze pamiętam, to chciał. No tak, jesteśmy w sumie z Renem rywalami w sumie. Okej. Spotkamy się w lesie Goldenwood. A to nie jest las? O, fajnie, tu jest kolejny cel. O, to są te gwiazdki do healingu. O, fajnie, fajnie. O, czy chcę złapać Wishmura? No, Exploud by był ciekawy. Dobra, łapiemy. Jasne, łapiemy. Nie wiem w sumie, ile mam jedzenia. Kurde, boję się go atakować. Może nie ryzykujmy, nie atakujmy go. A, od razu Pokebola rzucimy. Chociaż wątpię, że się złapie. Dobra. Jednak się złapie bez problemu. I oczywiście kogoś wylosujemy sobie. Kto zostanie Wishmurem, a w przyszłości Exploudem. A Wishmurem zostanie Ksonko. Serdecznie ci gratuluję. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony. No, Exploud to bardzo fajny Pokemon, bardzo silny ogólnie. Jeden z takich silniejszych, myślę, że z normalnych typów. Ty, ja bym była, przynajmniej ja, to bym była zadowolona. Mam nadzieję, że ty też jesteś. No i serdecznie ci gratuluję. Dobra, pierwszy Pokemon złapany, no i idziemy do tego lasu. Ładnie tu, naprawdę. Okej, zaraz do ciebie pogadam, tylko chciałam tu zobaczyć. Chciałabym zobaczyć tutaj okolice, co tutaj jest fajnego. Zaraz do ciebie pogadam. Tutaj się rozejrzę, pogadam z innymi ludźmi, a potem do ciebie przyjdę. O, ta babka ma kwiaty. A, mam nie chodzić po kwiatach. Oj, przepraszam. Ajdź, e, sorka. E, wcale nie szłam po kwiatach. O. Czyli przyszedł tu łowić, ale zapomniał wędki, tak? Super. <laughs> A ty? O, dobra. Ja go zdenerwowałam i chcę walczyć. W porządku. Kurczę, to Maksor teraz nie jest dobrym wyborem. Dobra, niech Frogpok wejdzie. Nauczyłam Frogpoka Magical Leaf. O. Uuu. Frogpok na tym terenie będzie bardzo mocny, bo ten teren zwiększa mu atak, co mi się bardzo podoba. Dobra, załatwimy to szybko. Sobie przyspieszymy gierkę. O, Magikarp, super. Okej, idziemy dalej. Ja, ta dziewczynka jest na drzewie, weź stąd złaź. Co ty tam robisz? Złaź stamtąd, to jest niebezpieczne, ale nie mogę do niej nawet pogadać, więc niedobrze. Może potem będzie można z nią pogadać. O, tutaj jest potion. Świetnie. Okej. O, tu jest Mimikyu i Drifblim.
Okej. O co tu chodzi? Drifblim, czy znalazłeś w końcu tego niegrzecznego Mimikyu? A kim ty jesteś? O, to chyba jej Mimikyu. Nie, nie, nie przeszkadzał mi totalnie, spokojnie. No, powiedzmy, że jestem cierpliwą osobą. Okej. Ale o co chodzi tak? Ale czemu? Ja tylko zobaczyłam to, to i tyle. O, powiedziała do Pokemonów swoje dzieci. Słodko w sumie. Goldenwood Cave. Aha. A, oni walczą sobie, rozumiem. Tak. No, rozumiem, że przebywanie tutaj może być relaksujące. No. <laughs> No, on na pewno się cieszy. O, ona jest z Kalos. Fajnie. Co tam? O, potiony. No, jak ludzie tak za darmo dają potiony, to biorę. Dajcie, dajcie mi. Dobra, dzięki bardzo, jesteś bardzo miła. Oni też walczą i pewnie nie przeszkadzać im trzeba. Ogólnie Rockruffa to ja bym chciała. Ale czy można gdzieś go złapać? Bardzo bym chciała Rockruffa, bardzo mi się przydał. Dobra, zwiedziliśmy tutaj wszystko, co mogliśmy. No i teraz możemy pogadać z Melią. Tak, dokładnie ja tak robię w grach. <laughs> Tak, to jest las. Goldenwood Forest. No, rzeczywiście wygląda jak park, a nie las. Bardzo ładnie tutaj jest ogólnie. Tak, jestem gotowa. O, biliony sobie patrzymy. O. O, daliśmy mu wędkę. Nie miał wędki, a teraz już ma. O, złapał Magikarpia. No, fajne są te kwiatki. A ona będzie zła, bo tu stąpamy. Rzeczywiście. O, nakarmiła Fineony. Ja. Ale tu jest pięknie. O, położymy tej dziewczynce z tego drzewa, żeby zeszła. W końcu. Ona jest happy. W ogóle te historyjki są super. Bardzo mi się podoba, jak to jest zrobione. Twórcy gry, naprawdę jesteście świetni.
No, Vivillony są prześliczne. O, teraz chyba odzyskałam kontrolę. O, w końcu tu jesteśmy. Goldenwood Cave. Czyli tam idziemy, okej. Spotkamy się w środku. W porządku. Dobra, idziemy tam od razu. Witaj w Goldenwood Cave. O, tutaj są rzeczy interesujące. Okej. Tak, słyszałam, że tutaj są nowi trenerzy, i którzy tutaj trenują. Trenują tu, żeby stać się silniejszymi. No, kto nie trenuje, żeby stać się silniejszym, nie? Hmm? Czyli dwuwalki tu będą. Ajajaj, nie lubię dwuwalk, ale no trudno. A, będziemy walczyć razem. O, super. Podróżujemy z Melią. Okej, czy tu jest coś ciekawego do złapania? Łubaty i Geodudy. Jeżeli... Uuu, ty masz Shiny Buneeri. Kurde, trochę ci zazdroszczę. Yy, ogólnie tutaj będzie fajnie do treningu, jeżeli mam ją, bo pewnie będzie mnie leczyć, więc super. Ja będę wam te walki wycinać, a jeżeli się zdecyduję, że coś złapię, to no wiecie. Ale w dwuwalce to tak średnio się łapie, wiecie, o co chodzi. Dobra, idziemy dalej. O, Red Shard. Tak, dokładnie każdy kamień trzeba sprawdzić. Co tutaj jest? E, dobra, chyba pierwsza walka Pokemon czeka. To mnie bardzo cieszy. Growlithe i Machop. W porządku, chociaż tylko Pek u mnie będzie efektywny na Machopa, ale dobra. Dobra, przyspieszymy sobie te walki. Troszeczkę. Ajajaj. No trudno, wyciągnął mi Skylarka, ale niech będzie. Znowu Baxora mi wyciągnął. No ten Growlithe nie jest zbyt... No nie może się zdecydować, kogo wyciągnąć. Dobra, double kick teraz. Dobra, super. Dobra, idziemy dalej. Ja nie mogę rozwalić kamieni, niestety. Dobra, będzie trzeba się tu wrócić po tego Pokebola kiedyś. Yy, dobra. Walczymy dalej z trenerami.
W sumie to nie czytam dialogów tych trenerów, a może powinna, bo coś tam o Meli wspominali. <laughs> E, dobra, ten Loaded może być problemem, ale... Ta Buneary jest bardzo przydatna z tym fake-outem. Kurde, jak widzę dwa Pokemony z ósmej generacji, nie wiem, co na nie działa, to, to ja. Dobra, double kicka spróbujmy, nie wiem, czy to efektywne. No dobra, chyba nie, ale przynajmniej zadziałało. O, Bal to ja to znam. Ale no, double kicka na tego drugiego użyj. A, to, to nie działa na niego. A, to Flame Charge może? Hmm. Not very effective. No ale przynajmniej pokonaliśmy. Dobra, idziemy dalej. Dzisiaj planuję długo grać. Nie wiem nawet, czy nie podzielę to na dwa odcinki. Zobaczymy, jak długo to zajmie, bo chcę skończyć chapter, jeżeli się uda. Bo chyba, jak dobrze kojarzę z tamtej wersji, to ten chapter niedługo się już kończył, ale nie jestem pewna, nie dam sobie ręki uciąć. Ech, Water Girl na Buneary, kiedy ma obok Cambuskena. Gratuluję. Dobra, lecimy dalej. Oczywiście sprawdzamy każdy kamień. Potion, no. Warto sprawdzać każdy kamień, warto. Sobie w sumie jakimś innym może potrenujemy. A, niech Lei Paweł sobie powalczy. Dobra, więc się wróćmy. Tutaj pójdźmy. O, dobra. Tak, dotarliśmy tutaj. A co tutaj jest takiego ciekawego? Mój tata chciał, żebyś na to spojrzała. Okej. Ojej, ona jest taka troszeczkę podirytowana, że ona by chciała robić jakieś cięższe rzeczy niż... No. Ale no, nie jest wystarczająco silna, więc to rozumiem, ale no... Jest to trochę irytujące. Ale nie ma co narzekać. Trzeba brać się do pracy. Trzeba zrobić zdjęcia. Dokładnie. Fajne są te animacje robienia zdjęć. O ja, robi mi zdjęcie. <laughs> Ale słodko. <laughs> To dziwne, że cię tutaj wysłał? No nie wiem. A nie wysyłał cię? Tak? Jakoś? Aha. To rzeczywiście dziwne.
Dotknęła tego i się otworzyło. O ja. Nie wiem, czemu się otworzyła dziura, naprawdę nie wiem. Dobra, nieważne, to było worth. <laughs> Znaleźliśmy sekretne przejście. Świetnie. Ja też się bardzo cieszę. Musimy oczywiście zobaczyć, co tam jest. Dobra, ona tam weszła od razu. O, tu jest jakiś ciekawy trener. Chętnie bym sobie z nią pogadała. O, Great Ball w kamieniu, jasne. Ludzie gubią Great Balla. Dobra, ona ma Leavanny. Kurczę, tu może być walka, wiecie? Jestem Mars. O. Aha, okej. Ty się pojedynkujesz. Okej, dobra, zobaczmy sobie z nią. Oj, to może być ciężka walka. Trochę już żałuję, że się zgodziłam, ale dobra, zobaczymy. Dobra, piętnasty level. Nie powinno być aż tak źle. Okej. Leavanny. Leavanny będzie cięższym orzechem do zgryzienia, więc może Maksor. O, dwudziesty level. No to ładne. Ładne mają levele. Ale no cztery razy super efektywnie, więc... Okej. To nie będzie jednak aż takie ciężkie jak tamten pojedynek. No w sumie rzeczywiście wytrenowałam moje Pokemony. Troszeczkę. Może za bardzo, ale no, no trudno już, no trudno. Nie jest więcej niż level cap, więc... Okej, no wygrałam. Star Shard, okej. I Swidla dostaliśmy. No, Swidl. No, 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 bardzo fajnie. Leavanny mieć potem? Kurde, ale się komuś poszczęści. Zobaczymy komu. Dobra, komu się poszczęści? Aaron! Serdecznie ci gratuluję zostania Swidlem. No, Leavanny w przyszłości to bardzo kozacki Pokemon robaczy. No, jeden z lepszych moim zdaniem. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony. Ja bym była bardzo zadowolona, gdybym została takim Pokemonem. Na pewno będzie trenowany i w ogóle. I gratulacje. E, dzięki, dzięki. W ogóle tak cicho się zrobiło. Dobra, idziemy za Melią. Ciekawe, gdzie ona poszła i mam nadzieję, że nic jej nie jest, bo w sumie mam ją pilnować. Dobra, każdy kamień sprawdzamy. No i P P up. Okej, to jest czerwona gwiazdka. Sobie Vivillon siedzi, fajnie. Okej. O, przyjemnie tu.
Niespodzianka. No, jest ładne, bardzo ładne. I to miejsce nie jest na mapie ani nic. Odkryliśmy nowe miejsce jakby całkowicie. Hmm? Jest jeszcze dużo rzeczy do odkrycia tutaj w regionie Ivium. Heh. Tak, możemy świętować to, ile dzisiaj zrobiliśmy. Piknik! O, jak ja cudownie uwielbiam pikniki, naprawdę. Jezu, trochę się przywiązałam do tej Meli. Naprawdę nie jest irytująca, jak większość ludzi w grach Pokemon. Jest miła, fajna. Trochę się już przywiązałam. Dzisiaj był świetny dzień, tak też tak myślę. No, cieszę się, że podobała ci się nasza walka z Venom. Znaleźliśmy to miejsce i w ogóle. No fajnie. No, jakby odpowiedź jest jasna. Jedynka oczywiście. O, Meli się to bardzo spodobało. O, tutaj jest posąg Arceusa. No też się zastanawiam, czy mu tu jest ta statua. Ale no chyba... Może kiedyś tam to kiedyś odkryjemy. Nie wiem, czy wiesz... O, ciekawa informacja. Ciekawa naprawdę informacja, bo Melia mówi, że niebieskie Vivillony się pojawiają wtedy, kiedy ma się coś ważnego stać. O, ciekawe. Taki dzień jest tylko raz na rok. Zdobywasz nowego przyjaciela. No, ja też się do ciebie trochę przywiązałam, rzeczywiście. Możemy zostać przyjaciółmi, jasne. <laughs> To będzie pamiętny dzień. To dlaczego? Aha, pamiętam. O nie, wyjeżdża gdzieś. Ona zostanie normalnym liderem Pokemon. To może się z nią kiedyś zmierzę. No, świetnie. Przepraszam, że ci tego nie mówiłam wcześniej. Nie, ona pojedzie sama niestety. Stawia wszystkich. Ren tutaj nadal będzie pomagać jej tacie. Jest trochę wystraszona. Dziwię się. Czy ja mam dokąd pójść? O, i czy bym mogła pójść z nią? No, ja muszę odszukać swojej mamy, no, to jest główny cel. No, ona po prostu szuka kogoś, z kim mogłaby pojechać do tego miasta. Jaj.
O, walcz ze mną. Okej, możemy, jasne. No trzeba przetestować, rozumiem. Potrzebujesz praktyki, żeby stać się prawdziwym liderem. Okej. Uhu. Dobra, to może być ciężka walka, ale bądźmy dobrej myśli. Ona na początku miała Baniri, no i normalny typ, no to wydaje mi się, że Maksor będzie najlepszy. No dobra, zobaczymy, czy sobie poradzimy. O, chodzę po jedzeniu. Ja sobie jeszcze tu przeczytam. A, nie można. Dobra. Dobra, walczmy z nią. Nie ma co przedłużać. O, awatar się pokazał. Gotowe, żeby zacząć. Lubi badać różne rzeczy, ale walka Pokemonów to jej prawdziwa pasja. No to może być ciężko. O, ona też pokonała Venom. Dobra, to już mnie trochę straszysz, trochę mnie straszysz. Ale dobra, będzie dobrze. Kto jest silniejszy? Fajny Melia ma awatar. Tak jak myślałam, Baniri będzie pierwsza. Dobra, no to z double kicka oczywiście fake out. Kurde. Niestety, drugi fake out. Dobra, kto następny? Ma cztery Pokemony. Stewful. A, myślę, że Lipaweł będzie najlepszy. Chociaż nie wiem, czy on ma typ Fairy już. Kolejny shiny Pokemon? Kurde. Teraz ci już naprawdę zazdroszczę. O matko. No dobra, może to lepiej, bo widzę, że nie masz yy, fairy typu. Coś mi się pokićkało. Dobra. Kto następny? Ta walka jednak będzie chyba łatwa. Togepi. Togepi już na pewno ma fairy typ. No. Czy jej team składa się z samych shiny Pokemonów? Kurczę, teraz to naprawdę już zazdroszczę. No kurde, chyba trochę za mocno wytrenowałam te Pokemon. E, dobra, trudno. Wooloo następny. No dobra, niech Maksor już to zakończy. Wypatyczkujmy. Czarny Wooloo shiny. Ja. Same shiny Pokemony. Totalnie jestem w szoku. No cóż, Melia, nie sprawiłaś mi jakiegoś większego kłopotu. No ale to może dlatego, że zbyt bardzo wytrenowałam te poki. <laughs> Wygląda na to, że przede mną długa droga. No, masz rację, to jest okej. Nikt nie oczekuje od razu najsilniejszym trenerem, nie? Ta walka będzie dla mnie lekcją. Dziękuję za walkę i za dzisiaj. Hmm? Tak, jasne, pomogę ci. Co się stało? Takie światło było w prologu. Co to było? Brzmiało, jakby dochodziło z Goldenwood Forest. Eka, zapomnijmy o tym. Musimy iść jak najszybciej. No, zgadzam się. Wszystko nagle ucichło. Musimy iść szybko, szybko tam. Aż mnie zmroziło, szczerze powiem, aż mnie dostałam ciar, jak zobaczyłam Absola. Ogólnie Absol takim Pokemonem, który zwiastuje nieszczęście. Go zawsze widać, kiedy ma się coś zdarzyć bardzo nieszczęśliwego, więc to bardzo zły znak. Musimy no, być chyba ostrożni.